Czwartek, szesnastego stycznia, Adam Rak, dzień dobry Państwu. Powracamy po krótkiej przerwie i zaczynamy program To warto wiedzieć, w którym podsumowujemy ostatnie godziny na rynkach oraz prezentujemy informacje, które warto wiedzieć na rozpoczęciu dzisiejszej sesji. Serdecznie Państwa zapraszam. A środowa sesja upłynęła raczej w kolorze czerwonym. Warszawski indeks giełdowy stracił wczoraj siedemdziesiąt sześć setnych procent swojej wtorkowej wyceny, testując jednocześnie poziom pięćdziesięciu ośmiu tysięcy sześciuset siedemdziesięciu jeden punktów. Głębiej zanurkowały natomiast polskie blue chipy. Indeks WIG dwadzieścia zakończył dzień osiemdziesiąt dwie setne procent pod kreską. Najgorzej w trakcie wczorajszej sesji zachowywały się natomiast spółki średnie. Przecena na M WIG czterdzieści sięgnęła nieco ponad jeden procent. Reputację giełdy papierów wartościowych w Warszawie ratowały spółki skupione w S WIG osiemdziesiąt. Indeks zakończył dzień trzydzieści pięć setnych procent na plusie. Również w Europie zabrakło siły bykom, spadkami bowiem zakończył się dzień we Frankfurcie, Mediolanie czy Paryżu. Francuski indeks stracił czternaście setnych procent, przecena niemieckiego DAX sięgnęła natomiast osiemnastu setnych procent. Włoskie F T S E zakończyło natomiast wczorajszą sesję sześćdziesiąt dziewięć setnych procent pod kreską. Środowymi hamulcowymi w gronie największych spółek okazało się P K O, C D Projekt czy K G H M. Spółki te traciły kolejno dwa i cztery dziesiąte, jeden i osiem dziesiątych, a także nieco ponad jeden procent. Pozytywnie zaskakiwały natomiast walory Dino Polska plus dwa i trzy dziesiąte procent, Play jeden i siedem dziesiątych procent na plusie czy mBanku plus jeden i cztery dziesiąte procent. Na szerokim rynku wyraźnie spa-, wyraźne spadki notowały między innymi akcje producentów gier. sześć i osiem dziesiątych procent potaniało Ten Square Games, o pięć i trzy dziesiąte procent zanurkował Playway Ultimate Games, zakończył sesję trzy i osiem dziesiątych procent pod kreską. W sumie indeks WIG Games stracił w środę dwa i dziewięć dziesiątych procent swojej wyceny i był drugim najsłabszym indeksem branżowym na G P W w Warszawie. Słabiej radziły sobie jedynie spółki z indeksu WIG Leki, które odnotowały spadek o cztery i jedną dziesiątą procent. Finalne dane na temat inflacji bez korekty. W trakcie środowej sesji, zgodnie z oczekiwaniami, Główny Urząd Statystyczny nie zaktualizował swoich wyliczeń inflacyjnych. Wcześniejsze szacunki okazały się być zatem poprawne i wzrost cen w grudniu wyniósł trzy i cztery dziesiąte procent w ujęciu rocznym. To wynik o jedną dziesiątą procent, jedną dziesiątą punkta procentowego poniżej górnej granicy celu inflacyjnego N B P.
To również problematyczna sytuacja dla Rady Polityki Pieniężnej. Można uznać, że to sygnał wskazujący, że warto rozważyć podwyżkę stóp procentowych, szczególnie biorąc pod uwagę wzrost cen prądu. Taki ruch jednak nie byłby mile widziany przez partię rządzącą. Wyższe stopy to droższe kredyty zarówno dla przedsiębiorców, jak również droższe finansowanie zadłużenia, przekonywał wczoraj w swoim komentarzu Maciej Przygórzewski, główny ekspert walutowy Currency One. Ważne informacje płyną do nas z Rosji, bowiem premier Dmitrij Miedwiediew poinformował w środę piętnastego stycznia, że jego rząd podał się do dymisji. Decyzja ta bezpośrednio powiązana jest z propozycją prezydenta Władimira Putina dotyczącą zmian w konstytucji. Ich głównym celem miałoby być zmniejszenie pełnomocnictwa prezydenta i zwiększenie kompetencji Zgromadzenia Federalnego. Media zwracają uwagę, że wprowadzenie poprawek do konstytucji jest postrzegane jako część wysiłków Putina, by wypracować sobie nową pozycję władzy i pozostać u steru po zakończeniu obecnej kadencji prezydenckiej, która kończy się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Obserwatorzy od dłuższego czasu przychylają się do opinii, że po tym czasie utrzyma on realną władzę, jednak już na innym stanowisku, być może kierując Radą Państwową, parlamentem bądź rządem. Dmitrij Miedwiediew, który stał na czele rządu od dwa tysiące dwunastego roku, podkreślił, że wprowadzenie zapowiedzianych przez Putina fundamentalnych zmian oznaczać będzie zmiany, tutaj cytat, w równowadze różnych gałęzi władzy. Oświadczył on także, że w tym kontekście jest oczywiste, iż rząd powinien zapewnić prezydentowi możliwość podejmowania wszelkich niezbędnych decyzji. W związku z czym uznał za potrzebne podanie się swojego rządu do dymisji. Poprawki do konstytucji wprowadzą znaczące zmiany nie tylko w szeregu artykułów, ale także w równowadze władzy wykonawczej, ustawodawczej i sądowniczej, przekazał dotychczasowy premier. Ze swojej strony chciałem podziękować za wszystko, co zostało zrobione na tym etapie naszej współpracy. Chciałem wyrazić zadowolenie z wyników, które zostały osiągnięte, powiedział prezydent na spotkaniu z ministrami. Nie wszystko zostało zrobione, ale nigdy, ale nigdy wszystko się nie udaje, dodał, prosząc równocześnie członków dotychczasowego rządu, by wszyscy pozostali na swoich stanowiskach do czasu uformowania nowej Rady Ministrów.
A w trakcie wczorajszej sesji poznaliśmy również najnowszy raport dotyczący poziomu zapasów w amerykańskich magazynach ropy naftowej. Po wzroście zapasów o jeden przecinek szesnaście miliona baryłek w zeszłym tygodniu konsensus przed wczorajszą publikacją zakładał spadek o pół miliona baryłek. Ostateczny odczyt okazał się być jednak zdecydowanie lepszy. Z raportu wynika bowiem, że w tygodniu kończącym się dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku rafinerie ropy naftowej w Stanach Zjednoczonych działały na poziomie dziewięćdziesięciu dwóch i dwóch dziesiątych procent swoich zdolności produkcyjnych. Oznacza to, że przetwarzały one średnio w trakcie dnia siedemnaście milionów baryłek. To o siedemdziesiąt sześć tysięcy baryłek ropy więcej niż średnia z poprzedniego tygodnia. Mimo to w tygodniu kończącym się dziesiątego stycznia zapasy ropy naftowej skurczyły się i to aż o przeszło dwa i pół miliona baryłek, co okazało się wynikiem ponad pięciokrotnie lepszym od prognoz wskazujących na ich spadek jedynie o czterysta siedemdziesiąt cztery tysiące. Pozytywny wydźwięk tej publikacji skutecznie tłumiły jednak dane dotyczące zmiany poziomu benzyny i destylatów. Jak się bowiem okazało, te, mimo i tak już pesymistycznych prognoz, wzrosły kolejno o sześć i siedem oraz osiem i siedemnaście setnych miliona baryłek. Jane Foley, starszy strateg do spraw walut w Rabobanku, zwraca uwagę, że weekendowe komentarze członka Monetary Policy Committee Gertiana Vlieghe były trzecim gołębim tonem twórcy polityki Banku Anglii od początku tego roku, po tych w ubiegłym tygodniu od gubernatora Carneya oraz członka Tenreiro. Po uwagach Vliegego pojawiły się wczoraj publikacje słabych danych o produkcji w Wielkiej Brytanii, a także słabszych niż oczekiwano danych dotyczących produktu krajowego brutto w listopadzie. Te wyniosły minus trzy dziesiąte procent w ujęciu miesięcznym, co tylko potwierdza fakt, że gospodarka Wielkiej Brytanii rozwija się poniżej trendu, przekonuje wczoraj, przekonywał wczoraj ekspert. O ile inflacja C P I na poziomie półtora procent rok do roku jest również niższa niż prognozowana przez Bank Anglii, a ostatnie badania detaliczne okazały się być łagodne, rynek rozważa scenariusz, w którym posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej w dniu trzydziestego stycznia może przynieść potencjalną zmianę stopy procentowej. Pogląd ten został wyraźnie odzwierciedlony w spadku wartości funta szterlinga, czytamy w raporcie. Od czasu, gdy premier Johnson objął stanowisko, rynek konsekwentnie coraz bardziej optymistycznie oceniał siłę funta szterlinga w odniesieniu do oczekiwań, że niepewność polityczna w Wielkiej Brytanii spadnie.
Dane C F T C pokazują natomiast, że pozycje spekulacyjne netto były dodatnie przez ostatnie trzy tygodnie, co jest najdłuższym pozytywnym trendem od połowy dwa tysiące osiemnastego roku. Jednocześnie funt zwrócił znaczną część powyborczych zysków. Z uwagi na postrzegane ryzyko obniżki stóp oraz biorąc pod uwagę fakt, że Wielka Brytania i Unia Europejska wciąż muszą zacieśnić swoje przyszłe stosun-, stosunki, część tego optymizmu może być niewłaściwa. Biorąc pod uwagę łagodne otoczenie gospodarcze, podtrzymujemy naszą opinię, że para walutowa funt-dolar może mieć trudności z utrzymaniem poziomów powyżej jeden trzydzieści w perspektywie następnych trzech do sześciu miesięcy. Chyba że poczynione zostaną znaczne postępy w rozmowach o przyszłych stosunkach Wielkiej Brytanii oraz Unii Europejskiej, przekonuje w swoim najnowszym komentarzu Rabobank. To już wszystkie informacje, które warto wiedzieć na rozpoczęciu dzisiejszej sesji. Warto jednak jeszcze, e, zaczekać i zobaczyć, co dzieje się na giełdzie papierów wartościowych. Zapraszam na krótką przerwę, a po niej zerkamy na to, co dzieje się przy Książęcej.